Nosić po prostu i to jest kolor, który po prostu... Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj jest piękny dzień, ponieważ byłam dzisiaj u mojego fizjoterapeuty i mam zielone światło i mogę już w tym tygodniu wracać normalnie na trening siłowy i już nie więcej używać obciążeń, jeżeli chodzi o trening dołu, oczywiście nie w przysiadach i tym podobne, ale już hip thrusty i tym podobne będę mogła robić, także wraca również content siłowniany, z czego się niezmiernie cieszę, bo nie ukrywam, że moja głowa potrzebuje pójścia na siłownię. Tak więc rozpoczynamy w ten optymistyczny sposób mojego nowego vloga. Jeżeli dalej mnie nie subskrybujesz, to zrób to w tym momencie. Dzięki temu ten kanał będzie się rozwijał, ja będę mieć jeszcze większą motywację do tego, żeby nagrywać tutaj regularne treści. No i jutro już będzie pierwsze nagranie z siłowni. Mega się cieszę, mega się jaram i jestem mega podekscytowana z tego po prostu powodu. I idealnie się składa, bo w zeszłym tygodniu dostałam paczkę z nowościami od Shotguna, więc będę miała właśnie na trening. Pierwszy trening w nowościach, więc jeszcze większa motywacja. I na sobie mam już pierwszą rzecz z tej paczki, czyli taki top. I on po pierwsze jest taki trochę dłuższy, więc jeżeli na przykład nie lubicie chodzić tylko i wyłącznie w staniku, to to się sprawdzi idealnie, bo tutaj macie wbudowany właśnie stanik, tutaj są wyciągane wkładki, więc możecie je sobie wyciągnąć. No i on też ma fajną taką długość tak naprawdę. I w ostatnim zamówieniu też właśnie sobie zamówiłam taką bluzę czarną, ale chciałam przede wszystkim mieć kolor inny, taki bardziej wiśniowy, coś w tym stylu, ale była wyprzedana i wróciła na sklep i to jest kolor, który po prostu jest, no jest przepiękny. Bluza jest regulowana tutaj na bokach, więc możecie ją sobie dopasować pod siebie. I naprawdę mega fajnie to wygląda. Ja lubię takie bluzy właśnie coś w tym stylu. Plus do tego to jest taka idealna bluza na wiosnę, bo troszeczkę nam zastąpi kurtkę, jak już jest cieplej i tym podobne. No i ten kolor jest po prostu obłędny. Ja mam do tego również spodenki jakby w komplecie, więc na pewno będę sobie nosić po prostu to jako komplet. Zamówiłam sobie również taki sam top jak ten, tylko w kolorze czarnym, ze względu na to, że ja te topy chcę również nosić po prostu na co dzień, nie tylko i wyłącznie na siłownię, bo one właśnie tak się idealnie sprawdzą na lato, na już taką późniejszą wiosnę, kiedy będzie po prostu cieplej, bo mamy tutaj wbudowany ten stanik, dzięki czemu nie muszę nosić stanika, a naprawdę mega fajnie to się sprawdzi, więc w kolorze czarnym. No i ostatnia rzecz to jest również stanik i ten stanik mam również w kolorze białym i mega mi się fajnie podoba, bo on ma takie piękne plecy, co spowoduje, że również to będzie stanik nie tylko i wyłącznie na siłownię, ale właśnie również na co dzień, żebym mogła właśnie w nim chodzić również w lato, pod jakąś na przykład koszulę czy coś w tym stylu. I zrobi mi to super stylizację, przez to właśnie między innymi, że ma takie plecy, a po drugie też ten przód jest bardzo taki ładny, więc to są moje nowości od Shotguna i już się nie mogę doczekać, aż jutro pójdę na siłownię i zrobię mój pierwszy trening.
Jestem właśnie pod siłownią i dzisiaj miałam wstać o godzinie 6 rano i tak naprawdę się zgarnąć i pojechać od razu na trening. Czy to zrobiłam? Nie. Jest około teraz godzina 9, nawet 9:20, a ja dopiero idę na trening. Szczerze, mam coś takiego, że czuję się, jakbym tam szła w ogóle pierwszy raz. I wczoraj właśnie też na ten temat rozmawiałam z fizjoterapeutą, ze względu na to, że nie chcę tego robić, ale nie chcę tego mówić, ale z drugiej strony to powiem, bo myślę, że to jest zupełnie normalne. Idę tam po jakimś półtora miesiąca mniej więcej przerwę, bo ostatni dzień przed operacją byłam jeszcze na treningu i czuję się, jakbym szła tam pierwszy raz. Plus do tego zaczynam mieć jakieś takie myśli, że w ogóle ludzie tam będą się na mnie gapili, że ja w ogóle będę robić jakieś dziwne ćwiczenia. Ale z drugiej strony, co ich to kurde obchodzi, tak szczerze mówiąc. Kto tam będzie na mnie zwracał uwagę, tak szczerze mówiąc? A w mojej głowie z drugiej strony rodzą się jakieś takie dziwne myśli właśnie, że Jezus, ludzie się będą na mnie gapić, a ja jestem teraz w ogóle, jakby wiecie, w jakichś dziwnych ćwiczeniach, będę robić jakieś dziwne przysiady ewentualnie, w ogóle obciążenia jakieś słabe. No ale z drugiej strony to jest normalne po kontuzji, po operacji i że trzeba dojść do siebie i że dobrze, że w ogóle ćwiczę i że w ogóle wchodzę w ten cały tryb. A z drugiej strony głowa podpowiada takie dziwne rzeczy. Tak więc no z drugiej strony uznałam, że dobra, zmienimy trochę plan. Zrobię sobie spokojny poranek, ogarnę się i po prostu pojadę na ten trening, jak już będę pojedzona, wypiję sobie kawkę i tym podobne. Po siłowni poszłam jeszcze do Biedronki kupić dwie rzeczy, bo pomimo tego, że mam catering, to trzeba coś pić, a jednak mięta na brzuch jest najważniejsza. I w ogóle nawiązując do ostatniego vloga i mojego leczenia SIBO, lekarz kazał mi, raczej kazał, powiedział mi, że ogólnie mam nie stosować żadnej diety po antybiotyku. Zmieniłam zdanie, nie posłucham się lekarza, ze względu na to, że w momencie, kiedy zjem jakiś nabiał, to niestety mój brzuch odmawia posłuszeństwa, a więc jednak w najbliższym czasie będę stosowała dietę FODMAP i na szczęście w cateringu, który mam, jest dieta FODMAP. Co prawda, no jednak mi szkodzi ten nabiał, pomimo tego, że on jest bez laktozy, więc po prostu będę starała się odkładać te wszystkie rzeczy. I taki mały update <laughs> mojego brzucha, więc jeszcze jakiś czas będę po prostu na tej diecie FODMAP, dlatego również kupiłam sobie miętę, bo jednak mięta na brzuszek No i tak ogólnie nawiązując do treningu, było super. Po pierwsze, ja się ogólnie wstydzę na tej siłowni nagrywać. Serio. Postanowiłam, że przyjadę tam i pierwszą rzeczą, którą zrobię, to będę nagrywać filmy, żeby się od razu przełamać, żeby pierwszy trening zrobić w taki sposób, żeby się już nie przejmować, że nagrywam i tym podobne. Co prawda nie nagrałam tam jednego ćwiczenia i potem już treningu góry jakby w tym normalnym końcu, co powinnam tutaj nagrywać, bo po prostu było bardzo dużo ludzi. Na tej siłowni jest zawsze mnóstwo ludzi i dlatego również ja i lubię tam jeździć na godzinę 6. I moje obawy przed tym, żeby jechać na trening i przed tym, że będę się tam źle czuła, wcale tak nie było. Było super, czułam się super, bo byłam w końcu na treningu, w końcu wykonywałam trening, używałam obciążeń na treningu dołu i było super. Tak więc robimy sobie kawuszkę i chyba drugi posiłek. Czy ja właśnie wydałam jakieś parę stówek na nowe rzeczy? Być może, ale sprzedałam Wam pewien tip, jak zaoszczędzić, jeżeli kupujecie sobie produkty marki Eveline, ze względu na to, że ja używam bardzo dużo rzeczy do malowania się z tej firmy i ostatnio wyświetlił mi się pewien TikTok, że Ewelina Kosmetyczna ma swoją stronę i jak tam robicie zakupy, to jest po prostu taniej. Plus do tego była jakaś jeszcze promocja na całą markę, że było chyba minus 20%, więc tak naprawdę kupiłam sobie taki zapas. O nie, kupiłam dwie odżywki? Co? Kupiłam sobie taki zapas ogólnie kosmetyków i wydałam za to wszystko 200 zł. 200 zł za całą prawie kolorówkę, produkty do demakijażu, do pielęgnacji, do włosów, do wszystkiego. I są tutaj rzeczy również, których nigdy nie używałam i sobie po prostu przetestujemy. W tym między innymi produkty do włosów, bo wzięłam sobie odżywkę oraz również peeling do skóry głowy. Kolejne rzeczy sobie wzięłam do przetestowania, czyli do pielęgnacji. Już mi się parę razy wyświetlała ta linia kosmetyczna 6 ceramidów. Mamy tutaj krem do twarzy, piankę do mycia twarzy, bo ja uwielbiam pianki na rano używać, plus do tego tonik, bo ja nie używam nigdy toniku, nie mam, więc uznałam, że potrzebuję. Do tego również płyn do demakijażu, bo to musi być zawsze w domu. Kupiłam sobie do przetestowania taki krem CC, on jest kolorujący i ma zmniejszać widoczność takich czerwonych plam na twarzy, przebarwień i tym podobne. I przede wszystkim ja go chcę używać właśnie przed treningiem, żeby się nie malować podkładem, tylko jednak używać sobie takiego kremu CC. Dostałam za złotówkę taką paletkę cieni, także mega się jaram, bo kosztowała tylko i wyłącznie złotówkę, bo im większą kwotę wydacie, tym dostaniecie więcej pieniążków. Do tego również kupiłam sobie do przetestowania nowy Puder. Zawsze mam z Eveline różnego rodzaju pudry. Tym razem wybrałam sobie rozświetlający. Do tego również mój ulubiony róż. Uwielbiam ten róż, pomimo tego, że ten róż mi wszystko brudzi, bo ja zawsze mam tak, że zostaje mi tutaj taka otoczka, ale mimo wszystko on jest po prostu genialny. Jest tani i jest genialny i jak na to, że ja nie mam jakichś wielkich umiejętności do malowania się, to on mi nie robi jakichś wielkich plam. Wzięłam sobie również żel do brwi, tusz do rzęs, pomadeczkę do ust, bo już mi się kończy w takim kolorze. Dostałam jakieś gratisy i nawet właśnie chciałam sobie kupić ten krem, ale go nie było. On jest z SPF-em. No i w głównej mierze zamówiłam tą paczkę przede wszystkim dla tego produktu, czyli dla podkładu. No i do kompletu do tego właśnie podkładu sobie wzięłam taki korektor. I to jest całe moje zamówienie i wydałam za nie 200 zł. A mam tutaj naprawdę prawie wszystkie produkty, których potrzebuję do pielęgnacji, do kolorówki, do malowania się, do wszystkiego, do włosów, nie do włosów, brakuje mi tylko i wyłącznie chyba szamponu. I drugą rzecz, którą sobie zamówiłam, długo się nad tym zastanawiałam. Jakby wiecie, wiadomo, żebym chciała mieć Dysona, ale Dyson jest bardzo drogi i jak na ten moment nie chcę wydawać 2000 zł za suszarkę do włosów, a z drugiej strony nie chcę używać prostownicy, bo ja codziennie używam prawie prostownicy, bo lubię mieć włosy kręcone, a za to też mam puszące się włosy. No i uznałam, że dobrym momentem będzie zakup po prostu lokówko-suszarki, która spowoduje, że nie będę suszyła codziennie włosów, a po prostu zacznę je kręcić na lokówkę. Była ona w promocji, plus do tego jeszcze sobie wykorzystałam Letyshops. Letyshops to jest taka platforma, gdzie możecie uzyskiwać cashback i tak samo zamówienie z Eveline zrobiłam sobie z cashbackiem, tak samo również tą lokówko suszarkę. Ta lokówko suszarka miała bardzo dobrą opinię, miała dużo tych pozytywnych opinii, a kosztowała mnie mniej więcej chyba 179 zł. I ona ma, co najważniejsze, ma dwie różne, że tak powiem, szczotki, te takie wymienne głowice, przez co między innymi nie mamy tylko i wyłącznie jednego obwodu, bo mi właśnie w głównej mierze zależy na takim mniejszym obwodzie, żeby mogła sobie właśnie te włosy kręcić. I ona działa w dwie strony, także będę sobie ją testowała i za jakiś czas Wam dam znać, czy mi się sprawdziła, czy nie.
Wcześniej używałam takiej lokówki, która chyba ma, nie wiem, z 15 lat. To był Dyson mojej mamy. Kupiłam tą lokówko suszarkę, która również miała tam gdzieś 5 różnych, że tak powiem, rodzajów wymiennych głowic, wszystkiego innego. Kupiłam tą lokówkę suszarkę z moim tatą kiedyś w Realu. Nie wiem, czy pamiętacie, co prawda to już potem chyba było, nie no, wydaje mi się, że to był dalej Real, a jak nie, to było już Auchan, ale w tym takim, wiecie, M1, na pewno w dużych miastach kojarzycie takie sklepy. I kupiłam to z moim tatą i to dalej istnieje i to dalej żyje. Nie wiem jak, co prawda już coraz gorzej ze względu na to, że tylko i wyłącznie kupiłam tamtą, dlatego że ta przestała mi w pewnym momencie działać i wiem o tym, że ona po prostu zaczyna się coraz bardziej przegrzewać, ale mimo wszystko to, nie wiem, ma z 15 lat i to dalej działa. No ale już swój czas, że tak powiem, zakończyła. Więc sprawdźmy, jak się będzie sprawowała ta lokówka suszarka. I ja na włosy zawsze sobie nakładam jako termoochronę po prostu olejki. Uważam, że to dla mnie najlepiej działa i nie powoduje to na moich włosach jakiejś później, że tak powiem, rewolucji. Uwielbiam ten. On kosztuje z 6 zł, dostępny jest chyba nawet w Biedronce, a jak nie, to w Rossmannie. Drugi olejek, który używam i ja ich po prostu razem używam, to jest ten z Rossmanna. Co prawda on jest po prostu podobnież wiralowy. Dla mnie on nie jest jakiś nie wiadomo jakiś super, uważam, że ten jest zupełnie o wiele lepszy, ponieważ niezależnie od tego, jaką bym sobie ilość nie dała, to po prostu nie zrobię sobie krzywdy tym specyfikiem. I w tym momencie po prostu będziemy oddzielać pasma i będziemy używać raczej tej małej końcówki, bo jednak ja chcę od początku sobie po prostu te włosy zakręcić. Ogólnie spodziewałam się większych loków, to na pewno. Bo włosy są fajnie takie bardziej, że tak powiem, wyrównane. Nie są takie mega puszące się, ale sprawdzimy dalej. <laughs> Zdecydowanie to nie jest efekt, którego ja oczekiwałam po tej suszarce. Co prawda na pewno nie potrafię jej używać. Nie potrafię używać tej funkcji obrotowej, żeby to miało ręce i nogi. Plus do tego te włosy po prostu mi się nie chcą kręcić. One tutaj po prostu są takie... No nie wiem, no... Muszę na pewno się nauczyć jej używać, bo to jest pierwsza kwestia, której muszę ogarnąć, ale no spodziewałam się czegoś zupełnie innego. Nie wiem, czy to też nie jest przez tą odżywkę, że ona tak bardziej prostuje te włosy i ciężko mi jest po prostu je właśnie zakręcić za pomocą ciepła. I też no na pewno te włosy są bardziej takie, bym powiedziała, ogarnięte i takie zbite, ale Musimy nad tym popracować i myślę, że po prostu też jak zacznę nad tym pracować i, że tak powiem, sobie to ogarniać, to się nauczę troszeczkę lepiej to, że tak powiem, <laughs> obsługiwać, ale to nie jest ten efekt, którego ja oczekuję po tej lokówce, bo na przykład robiąc tamtą starą, to ja byłam w stanie normalnie sobie zrobić takie lekkie falek, a tutaj tak naprawdę no, tej fali nie ma. Nie ma tej fali, nie ma, proszę Państwa, tej fali. Po południu pojechaliśmy jeszcze na spacer do Parku Śląskiego, a następnie udaliśmy się na zajęcia ze szkliwienia naszych kubków ceramicznych, które ostatnio lepiliśmy. I tak naprawdę w tym momencie już zakończę tego vloga ze względu na to, że okres świąteczny spowodował, że już nie miałam kiedy nagrywać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym vlogu na moim kanale. Pa, pa!